Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Mikolaj Gospodarek i chciałem zaprosić Was wszystkich nad Biebrzę. Jest to niezwykła podlaska rzeka, która zrobiła na mnie już za pierwszym razem ogromne wrażenie. Później z aparatem wracałem przez wiele lat i wracam do dzisiejszego dnia, żeby fotografować, żeby poka- pokazywać jej niezwykłe piękno. Przeżyłem nad tą rzeką wiele niezwykłych historii, wiele przygód. To wszystko zapisałem na zdjęciach, ale tak naprawdę te zdjęcia nie potrafią powiedzieć Wam nic więcej poza tym, co widzicie. Dlatego postanowiłem troszeczkę rozwinąć temat i pokazując Wam te obrazki, zdradzić nieco tła, nieco tej kuchni fotograficznej, jak to się mówi, żeby lepiej to wszystko sobie uzmysłowić, jak to wyglądało. Jedną z takich bardzo ciekawych przygód, które wspominam i bardzo często opowiadam, jest odkrycie pływających krów w Jasionowie. Przejeżdżałem sobie drogą szutrową z Jasionowa do Dolistowa i przy brzegu zobaczyłem przywiązaną drewnianą łódkę, a po drugiej stronie pasące się stado krów. Słyszałem gdzieś wcześniej o tym, że nad Biebrzą spotkać można te pływające krowy, ale nigdy tego nie widziałem. Myślałem, że są to jakieś takie podania, legendy. Poza tym yy, ktoś mi mówił, że jest to bardziej yy, na południe, w Brzostowie, w Jasionowie nikt nigdy o tym nie wspominał, także było to dla mnie zaskoczenie. Trafiłem tam w samo południe, więc miałem dosyć sporo czasu i zacząłem się zastanawiać, co zrobić. Poszedłem do najbliższych zabudowań i po prostu <laughs> zapytałem, czy to rzeczywiście jest tak, że ktoś przyjdzie i te krowy przeprowadzi przez rzekę. Odbyłem tam bardzo ciekawą rozmowę z panami, którzy byli zaskoczeni moim pytaniem, bo dla nich to było coś oczywistego, że te krowy muszą po prostu wrócić na drugi brzeg i pójść na noc do y, gospodarstwa. Także postanowiłem tam zostać i poczekać, bo chciałem to zobaczyć. No i spektakl był naprawdę niesamowity i wtedy jeszcze nie miałem świadomości, że było to jedno z takich ciekawszych wydarzeń nad Biebrzą, jeśli chodzi o te pływające krowy, które dane mi było zobaczyć. Oczywiście później trafiałem jeszcze kilka razy na takie dosyć spektakularne momenty, ale takiego jak ten wtedy w Jasionowie w dwa tysiące dziesiątym roku już nie powtórzyłem. Tak mniej więcej o godzinie siedemnastej przyszedł gospodarz, wsiadł do łódki. Zanim ochoczo do tej wody wskoczył pies, przepłynęli na drugą stronę i te krowy po prostu jak zaprogramowane ruszyły przez rzekę i przeszły obok mnie. No, było to coś niesamowitego, bo no, tam było bardzo dużo wody. Te krowy po prostu płynęły.
Po mniej więcej dwóch latach wróciłem do Jasionowa i niestety stwierdziłem, że w tym miejscu brzeg wygląda już zupełnie inaczej. Ktoś zrobił tam takie miejsce do wodowania tratw, także wiedziałem już, że tam tego przepędu krów nie zobaczę. Poszedłem jednak do tego samego gospodarstwa, gdzie byłem wcześniej, bo znowu widziałem krowy za rzeką, tylko w zupełnie innym miejscu. No i tam usłyszałem takie bardzo śmieszne zdanie, które często powtarzam, że ta dzika krowy są. I te, ta dzika krowy są, nic mi nie mówiło, bo nie mogłem zrozumieć, o co chodzi. Chodziło o to, że są tam krowy Tadeusza. Tadeusza, którego nie znałem, dla nich znowu to było oczywiste, że to są ta dzika krowy są, yy, więc postanowiłem poczekać. Czekałem znowu kilka godzin na mm, brzegu. No i ku mojemu zaskoczeniu, tak znowu koło siedemnastej, przyszedł David, David Beckham. Wsiadł do łódki, przepłynął na drugi brzeg i te krowy znowu, jak zaprogramowane, po prostu ruszyły z całym stadem przez rzekę, tylko tutaj odcinek był jeszcze dłuższy. Ja stałem na takiej niewielkiej wysepce na, na rzece, no także w ogóle to było po prostu coś niesamowitego, bo w pewnym momencie te wszystkie krowy mnie otoczyły. Tak mnie ten temat zafascynował i tak ten temat mi się spodobał, że w te pędy ruszyłem kolejnego dnia do Brzostowa. I tam też paradoksalnie za pierwszym razem trafiłem na najciekawsze warunki i zobaczyłem taki przepęd w przepięknej scenerii. Nad wodą unosiła się taka nie, niezbyt wysoka mgła, a na to wszystko jeszcze no, panował jakiś taki niezwykły klimat, była taka niezwykła aura dookoła. Byłem tam zupełnie sam, bo w kolejnych latach, to już jak gdyby tak wyprzedzając, nie wiem, czy temat stał się bardziej popularny, czy bardziej taki chodliwy, to za każdym razem ktoś tam był, jakiś fotograf, a to filmowiec, a to po prostu gapie, którzy przyjeżdżali, żeby to zobaczyć. A y, za pierwszym razem byłem zupełnie sam. No co prawda nie byłem wtedy jakoś tak przygotowany, nie wiedziałem, jak to w tym Brzostowie wygląda, więc utytłałem się w błocie po samą szyję, żeby przejść też na jakąś taką wysepkę, żeby no, nie stać razem z tymi krowami na brzegu, tylko żeby sfotografować je z jakiejś takiej ciekawszej perspektywy. No, smród był niesamowity. Pamiętam, jak wracałem samochodem na pole namiotowe w Augustowie, to musiałem te wszystkie rzeczy zamknąć szczelnie w reklamówce, wrzucić do bagażnika i w związku z tym, że się nie przygotowałem i nie miałem ze sobą żadnych rzeczy, to <laughs> wracałem do tego Augustowa w samych majtkach. No i później jak tam opowiadałem znajomym, co się wydarzyło, pokazywałem te zdjęcia, no to dopiero dało się to zrozumieć, no bo ten widok wysiadającego mnie w samych gaciach z samochodu, no, no był taki dosyć na pewno zaskakujący. I jeśli chodzi o Brzostowo, to bardzo lubiłem tam wracać. Ze względu na krowy, ze względu na ten klimat, który tam panował na polu namiotowym u pana Konopki. Z tego, co słyszałem, to Niestety on zmarł, także teraz gospodarstwo przejął chyba jego syn. Nie wiem, czy dalej to pole namiotowe funkcjonuje. Wiem niestety, bo sam to widziałem, że takie wielkie wierzby na brzegu, które stały, na których był powieszony taki punkt widokowy. Wiem, że one zostały wycięte, także troszeczkę to Brzostowo się zmieniło. Ja zapamiętałem Brzostowo z takich przepięknych wschodów słońca. Zajeżdżałem sobie tam na spokojne wieczorem. Słońce zachodziło za plecami, więc nie było tam za bardzo nic do fotografowania, ale za to poranki latem są w Brzostowie boskie. I trafiłem kiedyś na taki lipcowy, burzowy dzień. Tuż po tej burzy, yy, oczywiście jak się rano obudziłem, bo ta burza szalała przez całą noc, wylewałem sobie kaloszem yy, wodę z namiotu. Yy, zobaczyłem, że raz, że podniósł się poziom wody w rzece, a dwa, że pozalewało wszystkie te łódki, te takie pychówki, które yy, normalnie tam stoją. No i widok był niesamowity. No, kalosze mi tutaj za bardzo nie pomogły, bo trzeba było dosyć głęboko wejść do wody, więc w samych klapkach ruszyłem, żeby tylko nie wbić sobie jakiegoś kamienia czy, czy korzenia w nogę. Ruszyłem do tych łódek. No, woda była lodowato zimna, pamiętam, było coś, coś po czwartej rano. Nogi obkleiły mi pijawki, no ale widok był naprawdę super i myślę, że drugiego już takiego nie powtórzyłem do tej pory, mimo tego, że było to ponad dziesięć lat temu, to te zdjęcia, które wtedy zrobiłem, no, no, no są po prostu dla mnie y, takimi ulubionymi, jeśli chodzi o Brzostowo, jeśli chodzi o Biebrzę. Y, w ogóle to też było tam dosyć zabawne, bo y, ja stałem w tej wodzie, tak dosyć daleko od brzegu, odszedłem y, i zupełnie ni stąd, ni zowąd znalazł się tam facet y, w takim pontonie. Y, ja słyszałem go, tylko tam była mgła dookoła, więc za dużo nie widziałem. Słyszałem tylko, że ktoś przyjechał. Słyszałem jakieś takie wodowanie, no i nagle, wiecie, w tej mgle <laughs> po prostu tak zupełnie od czapy wypłynął mi facet, który przepłynął mi tak, no powiedziałbym koncertowo przed aparatem. No lepiej bym sobie tego po prostu nie zaplanował. Naprawdę było to coś niesamowitego. Jeśli chodzi o takie inne miejsca nad Biebrzą, no bo oczywiście jeżdżąc i szukając, no przemieszczałem się praktycznie wzdłuż całej długości Biebrzy, czyli gdzieś tam od okolic Nowego Dworu, Lipska, Sztabina, aż do ujścia Biebrzy do Narwi w okolicach Wizny. No, trudno mi jest wskazać jednoznacznie takie miejsca, w których ona jest najładniejsza. Ta, ta rzeka jest po prostu Nie do opisania, nie do y, zaszufladkowania. Ona y, potrafi się zmieniać z roku na rok. Y, takimi pewniakami, w które można się wybrać, w których ona jest bardzo ciekawa, na pewno jest Burzyn. Y, jest tam wieża widokowa, tam trafia bardzo dużo ludzi, bo ta wieża jest oznakowana, więc nie ma z tym problemu. Tuż obok y, tej wieży widokowej y, jeszcze parę lat temu stał taki piękny szpaler wierzb. Doszły mi jakieś słuchy, że tych wierzb już nie ma. Ja byłem tam ostatnio dwa lata temu i te wierzby widziałem. Nie wiem, jak jest obecnie, ale to by też było takie moje fotograficzne marzenie, żeby sfotografować sobie te wierzby i wschodzące słońce za nimi. No, byłem tam latem za pierwszym razem. To, to słońce oczywiście wschodziło zupełnie nie w tym miejscu, gdzie bym sobie wymarzył, więc musiałem poczekać do zimy. I wybrałem się wtedy pierwszy raz na takie bardzo wczesne przedwiośnie nad Biebrzę i to był naprawdę strzał w dziesiątkę. To, co się dzieje teraz, ta susza, która panuje, no, jest niewyobrażalna. Ja pamiętam podlaskie morze, które rozlewało się po prostu w całej dolinie i tak naprawdę patrząc z Burzyna, z Brzostowa czy z, z Góry Strękowej, widać było po prostu jedną wielką połać wody. I tak też wtedy trafiłem, właśnie to był koniec lutego, taki mroźny poranek, no i to słońce po prostu idealnie za tymi wierzbami wzeszło, także no, marzenie się spełniło. Dodatkowo, nie wiem skąd, znalazła się tam jeszcze bardzo klimatyczna, stara, już taka dosyć rozwalająca się pychówka, czyli to taka łódka, którą pływa się po Biebrzy. No także to było po prostu takie dwa w jednym. Jeśli szukacie ciekawych miejsc nad Biebrzą, to polecam Wam wybrać się na taką przejażdżkę samochodową z Wizny w kierunku Brzostowa. Jest to niedługi odcinek i po drodze macie kilka bardzo fajnych miejscowości. Warto zatrzymać się w Sieburczynie, w Rutkowskich, w Burzynie i w Brzostowie. Tak naprawdę w tych wszystkich miejscowościach bez problemu znajdziecie rzekę, dojdziecie na brzeg i będziecie mogli zobaczyć niezwykłe klimaty. Jeśli chodzi o drugą stronę, no sprawa się trochę komplikuje, bo po pierwsze trzeba pokonać Narew w Wiźnie, później jedziemy cały czas w kierunku Tykocina, skręcamy w stronę Strękowej Góry, w Strękowej Górze przejeżdżamy mostem nad Narwią i skręcamy w kierunku Brzezin. Jedziemy sobie przez Brzeziny w kierunku Giełczyna i tuż przed Giełczynem skręcamy w prawo w taką nikłą asfaltową dróżkę, która doprowadzi nas do takiej osady Kołodzieje. Tam droga się po prostu skończy tabliczką Biebrzańskiego Parku Narodowego i stamtąd, jeśli jest woda, no to zobaczycie takie wielkie podlaskie morze i wszystko będzie zalane. Jeśli tej wody nie będzie, no to zobaczycie takie różne drogi, które prowadzą w różnych kierunkach, w prawo, w lewo, prosto.
Idąc tak naprawdę przed siebie, po jakimś czasie po prostu dojdziecie do Biebrzy. Ja wędrowałem i poznawałem tam te tereny najczęściej z Piotrem Dąbrowskim. I tutaj muszę Wam polecić takie niezwykłe miejsce do nocowania, bo gdyby ktoś się chciał wybrać i poznać te miejsca bliżej, o których tutaj opowiadałem, to no, warto się gdzieś tam zatrzymać, warto pojechać tam na kilka dni. I taką agroturystyką, którą odkryłem kiedyś zimową porą, kiedy przyjechałem pierwszy raz fotografować wydry nad Biebrzą, no jest właśnie Dom pod Klonem w Giełczynie u Tamary i Piotra. I no zawsze mile wspominam te pobyty i myślę, że to jest mm, taka niezwykła, niezwykle dodana wartość tego, że ich poznałem i dzięki nim też dowiedziałem się dużo więcej i o samej rzece, i o całej okolicy. No Piotr jest kopalnią wiedzy, jest strażnikiem Biebrzańskiego Parku Narodowego, także bez problemu i zgodnie z prawem kieruje mnie w takie miejsca, gdzie mogę dojść. Zna też teren na bieżąco, bo tam się wszystko dosyć płynnie zmienia, bardzo szybko, więc to, że ja Wam dzisiaj opowiadam, że w takie miejsce, a takie można dojść, dojechać, nie oznacza, że tak będzie, jeśli tam pojedziecie. I to jest właśnie piękne w Biebrzy, że yy, tak naprawdę tam się wszystko bardzo dynamicznie zmienia. I ta rzeka, którą ja pamiętam sprzed dwudziestu lat, sprzed dziesięciu lat, sprzed pięciu lat, czy sprzed dwóch lat, wygląda już dzisiaj zupełnie inaczej. To wszystko ewoluuje, zmienia się, czasami wygląda lepiej, czasami gorzej, no bo to, że to miejsce w Jasionowie mi odebrano, ktoś wysypał je żwirem i z tego co wiem wyciąga się tam tratwy, którymi ludzie pływają po Biebrzy, no je straciłem. Ale równie ciekawe miejsce znalazłem kawałek dalej, jadąc w stronę Goniądza, we Wroceniu. Piękne, nagle znikąd po prostu wyrosło przed moimi oczami, piękne zejście do rzeki i na dodatek jeszcze zobaczyłem stojące w wodzie konie. No także też czasami się tak zdarza, nie ma się co załamywać i jeśli ktoś chce poznać Biebrzę, no to musi się po prostu na to nastawić, że ta rzeka jest niezwykle dynamiczna, tam się dużo dzieje, dużo zmienia, ale jest to rzeka przepiękna. I polecam Wam, żeby wybrać się nad Biebrzę, żeby poznać Biebrzę bliżej, bo jest to coś, o czym się nie da tak naprawdę opowiedzieć. To po prostu trzeba zobaczyć, przeżyć, poczuć świeżość poranka, zobaczyć miliony komarów o wschodzie słońca, no i też posłuchać tych ludzi, spotkać tych ludzi, wędkarzy, miejscowych, gospodarzy. Oni tak dosyć zawsze niepewnie podchodzą do turystów, do letników, którzy się gdzieś tam kręcą, no bo jest to dla nich trochę niezrozumiałe. Ta rzeka jest czasami dla nich jakimś utrapieniem, a dla nas jest po prostu czymś niezwykłym. Dla ludzi, którzy przyjeżdżają i, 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 i są zafascynowani przyrodą, naturą, pięknymi pejzażami. No to jest takie zawsze zderzenie światów. Ja strasznie lubię te rozmowy, jak tłumaczę komuś, że nie jestem geodetą, nie przyjechałem robić domiarów, nie badam dofinansowań unijnych, tylko po prostu fotografuję piękno tej rzeki.
To wydaje mi się, że z tych rozmów później wychodzą bardzo takie ciekawe rzeczy, bardzo ciekawe historie, dużo można się dowiedzieć. No także to jest fajne i warto być nad Biebrzą takim otwartym, nie unikać też kontaktu z ludźmi, bo ja miałem taki początkowo czas, że się trochę obawiałem, że ktoś tam mnie z widłami pogoni, ale później się okazało, że właśnie brak takiej presji czasu, czyli taka umiejętność rozmawiania z tymi ludźmi, no wpływa bardzo pozytywnie. Oni się otwierają i opowiadają, bardzo chętnie odpowiadają na jakieś tam pytania, no i też coś podpowiadają. Ja dzięki temu poznałem mm, i sporo ciekawych osób, i sporo ciekawych miejsc dzięki nim, do których nigdy bym nie trafił, bo skąd miałbym wiedzieć, że akurat y, znajdę w jakiejś polnej drodze piękny drewniany krzyż. Jeśli na przykład zdradziłem się, że interesują mnie jakieś takie etnograficzne klimaty i ich szukam, no to tam ktoś mówi, to panie, to sobie tam pan pojedziesz, tam jest taki piękny stary krzyż, co ma dwieście lat, nie? No i nagle się okazuje, że w życiu bym tego nie znalazł, nie pisze o tym żaden przewodnik, nikt o tym nie wspomina, a jakiś tam powiedzmy pan Stanisław z małej wioski mi to sprzedaje po prostu tak. Dla niego to jest taka wiedza oczywista, a ja po prostu dojeżdżam tam i szczękę zbieram gdzieś tam z trawy, no bo, bo widok jest niesamowity. Jedźcie nad Biebrzę, poznajcie Biebrzę. Myślę, że to, że teraz szaleje tamten pożar i w mediach dużo się o Biebrzy mówi, wpłynie w jakiś sposób może też pozytywnie. Może ileś osób sięgnęło po atlas geograficzny, zobaczyło, gdzie ta Biebrza płynie, gdzie leży Biebrzański Park Narodowy. I oczywiście jest to straszna tragedia i coś, z czym pewnie przyroda będzie radziła sobie przez wiele lat, ale miejmy nadzieję, że właśnie ludzie wrażliwi, ludzie, którzy kochają naturę, odkryją to miejsce albo na nowo, albo przyjadą tam pierwszy raz, zafascynują się i miłośników Biebrzy nam tylko przyrośnie. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym tematem. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!